Polska szkoła powstała w 1918 roku jako efekt odzyskania niepodległości po 123 latach niewoli i zaborców. Z tego względu dziedziczyło się doświadczenia nauczycieli pochodzących z tych zaborczych narodów. Najlepszym zaborcą dla Polski, który dał Polsce autonomię, był zabór austriacki. Tam nie słyszałam nigdy o żadnych karach cielesnych. Zabór niemiecki natomiast zostawił w spadku polskiej już szkole taki obyczaj, że nawet w maturalnej klasie na katedrze, przy której siadywał wtedy wykładający nauczyciel, leżała trzcinka albo liniał tak zwany, linijka. I uczeń, który rozmawiał z kolegą, czy przewinę jakąś inną tam popełnił, wychodzić musiał przed całą klasę i dostawał tak zwane łapy, czyli uderzenia tym kijem albo linijką, w zależności od ciężaru winy, po 5, po 6, po więcej nawet uderzeń. Było też w modzie w tym zaborze pruskim takie wyłamywanie uszu, którego nie doznałam, bo ja już do polskiej szkoły chodziłam, ale które podobno było bardzo bolesne. Natomiast taką już bardziej humanitarną karą stosowaną w polskich szkołach był tak zwany areszt. Za drobne przewiny albo za nienauczenie się zadanej lekcji zostawało się godzinę, a czasem i dwie w szkole w tak zwanym areszcie. Tutaj pani z tym delikwentem siedzącym w areszcie musiała siedzieć ona również i przeważnie to były jakieś tam takie pisemne kary. Na przykład ja raz się nie nauczyłam tabliczki mnożenia przez 9 i dostałam godzinę aresztu. I to polegało na przepisaniu pewno tam z 50 razy w takim papierze, który mi wręczyła, tej tabliczki mnożenia i muszę powiedzieć, że w środku nocy można mnie obudzić z tabliczką mnożenia przez 9 i bezbłędnie powiem, choćbym była nie wiem jak zaspana. Najwyższą karą za ciężkie przewinienia było wydalenie z zakładu. To bywało, to bywało. Na przykład sama miałam koleżankę przyłapaną na okradaniu płaszczy koleżanek, także od razu została wyrzucona ze szkoły. Innych kar nie stosowano.